Moi drodzy, w całym moim domu jest pełno jakichś zadrapań. Wszędzie, patrzcie, tutaj nad łóżeczkiem, na ścianach, jeszcze wszędzie, nie wiem, jak ja pomaluję to, ale jest zadrapanie. No pewnie wystarczy dać nowy blok. O, no te bloki już są po prostu do wyrzucenia. Ale czemu są zadrapania, nie wiem. I moi drodzy, przed moim domem nagle ukazała się łapka. Czarno-biała łapka i te łapki prowadzą gdzieś. Oczywiście dzisiaj za tymi śladami pójdziemy. Tylko ja nie słyszę ani głosu na Palionowie. Wiecie co, ja pójdę do każdego się zapytać, czy ktoś widział kogoś, kto mi zadrapał, moi drodzy. Kto może zadrapać w ten sposób, takimi wielkimi normalnie pazurami? To jak jakiś tygrys. Ej, patrz, tu też na głowie Bola. Ty! Bo Bolowski, ty jesteś na chacie? Bolowski! Może jest w kibelku, widzowie. Często przesiaduje na tym złotym tronie. Nie, niestety nie ma. No co jest grane? Gdzie oni są wszyscy? Uwaga, moi drodzy, wielki konkurs! Na moim serwerze Zielone MC możecie do niedzieli zgłaszać swoje działki do konkursu. Działki zgłasza się poprzez różowy przycisk po prawej stronie. Tylko można raz wziąć udział, a nagrodę otrzyma tylko właściciel działki. Wszystkie nagrody, jakie możecie wygrać, macie rozpisane na Discordzie, dlatego wbijajcie, bierzcie udział w pięknym konkursie na Zielonym MC, dołączajcie na serwer i budujcie swoje działki. Będzie z tego odcinek, gdzie będę sprawdzał najlepsze działki. Wbijajcie na Zielone MC. Gdzie oni polegli? Wszyscy... Czekaj, czekaj, inny. Lolo. Chodźmy do Lola. Lolo jest blisko. Zobaczymy, czy Lolowski jest teraz na chatce. Na razie Bolowskiego nie widzę i też ma jakieś zadrapania. Czy jest Lolowski w domku? Lolo, Lolo, Lolo. No nie gadaj. Też jest zadrapanie. Lolo, Lolka też nie ma. Dobra, został mi synek i Dave'o, został mi synek i Dave'o. Czy oni będą w chatkach? Patrzcie, te łapki, co to w ogóle jest? Coś się dzieje, widzowie, coś się kroi, było tak cicho na Palionowie, nic się nie działo i nagle jakieś łapy i nikogo nie ma w... No gdzie wszyscy poszli? Synu? Co to był za dźwięk? Słyszałem jakiś dziwny dźwięk. Synek! Nie ma mojego synka nawet, jest aksolot tylko. Gdzie jest synek? Patrzcie, no ale też ma zadrapania wszędzie. Też ma zadrapania. Dobra, Dave'o, ostatnia osoba. Idziemy, moi drodzy, do Dave'a. Muszę to zobaczyć. Nie, nawet brelok Dave'a zniknął, patrzcie. Tu też jest zadrapanie. No nie gadaj, że wszędzie każdy ma podrapany dom. Czy to jest jakiś przekaz do nas, że mamy się trzymać daleko? Patrz, wszędzie. I Dave'a też nie ma na chacie. Gdzie oni są wszyscy? No co tu się dzieje? Poszli gdzieś beze mnie? No co jest grane? Czekajcie, chodźmy, idziemy teraz za tymi śladami. Spróbujmy odnaleźć ich. Na razie to coś, czyli moi drodzy, obstawiam, że to jest jakiś wielki kot, który drapie, ale są łapki. No łapy albo psa, albo kota, ale kurde, kto by zadrapał tak ściany? To jest mega dziwne. Dobra, no idziemy. Gdzie te ślady prowadzą? Prowadzą przez dróżkę typowo, widać, przez dróżeczkę, ale czy one prowadzają, czy one są na Palionowie, czy poza Palionowem? Mam nadzieję, że te ślady doprowadzą mnie do moich przyjaciół, tylko widzę, że prowadzą jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tu jest obok tatuażysty.
Gdzie one? No dobra, widzowie, widzę, że to chyba się ciągnie aż za palionowo. Tak mi się wydaje, no tak. Poza palionowo to leci. Jeszcze dalej. Dobra, widzowie, ja pójdę za tymi śladami, żeby was nie zanudzać i zobaczymy, dokąd te ślady mnie doprowadzą. Ja nie mogę, widzowie, za tymi śladami to ja idę tyle czasu. Patrzcie, gdzie my jesteśmy, ja tu jeszcze nigdy nie byłem. Nigdy, ani razu nie byłem jeszcze w tym miejscu, ale dobra, zaraz, mam nadzieję, o, do wioski prowadzą. Oby to już było tutaj. Prowadzą centralnie do wioski. Powiedz, że w tej wiosce ktoś będzie. Daj Wololowski, Bolowski, synek, czy wy tu jesteście, proszę ja was? Nie no, są dalej, tu jest jakaś klatka z kotem? Biało-czarny kot, biało-czarne ślady. Czy to są ślady tego kota? Dobra, ten kot jest jakiś... On chce wyjść, on skacze! Czemu on się rusza jak nietypowy kot? Niebezpieczny kot nie dotykać. Wszędzie jest napisane niebezpieczny kot nie dotykać? Ja mam cię uwolnić. To brzmi bardzo, bardzo sus, naprawdę. Nie wiem, czy go uwalniać. Ja nie, ale nie ma dalej moich przyjaciół. Czemu kot jest... Może ktoś uwięził tego kotka po prostu, no niemożliwe. Niebezpieczny kot nie dotykać, ale ktoś napisał czerwonym drukiem, żeby nie otwierać. W sensie, może jakiś villager by coś mi powiedział. Może są tu jacyś nietypowi villagerzy, którzy coś mówią. Na te palionowie już tacy byli. Halo, villagerowie, czy ja mam wypuszczać tego kociaka? Mhm, wy jesteście chyba typowymi villagerami, którzy nic nie mówią. Znam takich, znam, trzymajcie się, dzięki za info. Dobra, czyli musimy mu po prostu otworzyć. Ja innego wyjścia nie widzę, bo ja tak nie znajdę moich przyjaciół. Nie ma nikogo, dobra, otwieram. Kocie, proszę nic mi nie rób, proszę nie, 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 ja to... Ła, ła, dobra, dobra. Zaatakował ty i se idzie. Kocie, poczekaj, czekaj, bo mnie było napisane, że jest nie... Nie, ty mnie nie... Czekaj, powiedz, pokiwaj głową, czy ty mnie rozumiesz? Rozumiesz język Podskocz. Kucnij. Ja nie mogę, to nie jest zwykły kot. To jest jakiś kot z umiejętnościami. Czekaj, kocie, to ty zostawiłeś te czarno-białe ślady? Wyglądasz jak mój kot rynek, 1 do 1. Naprawdę, to jest, moi drodzy, rynek. <laughs> Znalazłem mojego kota. Dobra, ty jesteś tak inteligentny, że ja ci muszę chyba zabrać na palionowo, tylko poczekaj, bo ja nie mam pojęcia, gdzie są moi przyjaciele. Są zadrapania kota, także czy to są twoje zadrapania w domkach? Okej, dobra, no to akurat nie fajnie, to będziemy musieli sobie porozmawiać. A wiesz, gdzie są moi przyjaciele? Okej, a czemu ty byłeś uwięziony? A w sumie ty nie mówisz. Ty nie mówisz, więc mi nie powiesz. Ale czemu on mnie rozumie, widzowie? Czemu ten kot mnie rozumie? Gdzie, może to jak wiesz, to zaprowadź mnie, gdzie są przyjaciele. Gdzie ty idziesz? O kurde, to będzie chyba długa droga. Kocie, czy to jest daleko? Pokiwaj mi głową, to jest daleko? Nie, nie jest daleko.
Tutaj gdzieś oni będą? Nie. Proszę cię, kociaku. Te ślady będzie trzeba gdzieś teraz zlikwidować i te zadrapania, nie wiem, jak to zrobię, widzowie, zadrapał każde domy. Więc to troszkę będzie go kosztować na pewno, dlatego go weźmiemy. Chociaż kurde, czy to jest mądra decyzja? Nie, bierzemy! Coś no... Czemu to jest klatka? Bolo! I Dave!
Ej, Palion, wypuść nas!
Palion!
Ja cię kręcę, chłopaki, znalazłem was. Ej, a wiecie jak, a to...
Głupi kot!
Kot was uwięził?
No ten kot, on jest nienormalny, wziął te
No nie możemy stąd wyjść!
Nie, no nie, nie, spokojnie, ja obronię,
klatki i nas uwięził.
Zabij go, zabij!
nie! Ale jak kot,
Zabij tego kota, on jest...
Zabij!
jak, czekaj, wy zawsze nienawidzicie kotów.
Zabij tego kota, palion! Zabij tego kota!
Ale to jest inna sytuacja, to jest niewdzięcznik, on nas porwał.
Nie, wy zawsze nienawidzicie kotów, a ten kot był uwięziony w wiosce.
Zabij tego kota!
To jest w ogóle nieprawda, panie, on to robi, żeby wzbudzić twoją
Palion!
Pokażę, otworzę wam, czekajcie, mogę im otworzyć?
litość.
Nie zrobię, ale dobra, ja wam otworzę, ale nie zróbcie mu krzywdy.
Palion, tego się nie da rozwalić! Ten kot to jest diabeł!
No Pepenos, co ty gadasz?
Ten kot jest mega zły.
Przecież jesteśmy przyjaciółmi.
Patrz! On chce, żebym wam otworzył przecież.
A, to spróbuj.
No co? No
Widzisz? Nie da się tego
Widzisz, my też nie jesteśmy w
Bolo, zniszcz!
rozwalić!
stanie tego otworzyć.
Czemu nie mogę dotknąć tego lodu nawet? Nie mogę zniszczyć go.
Bo się nie da!
No mówię ci, że to jest coś nienormalne z tym kotem.
Co jest grane? Co jest? Czemu nie mogę zniszczyć nic?
No nie da się, on to zatamował chyba, ja nie wiem, jak on to zrobił.
No przecież normalnie powinienem móc. Ale chwila, no czekaj, naprawdę was kot więził?
No tak!
Palion, weź go zabij, wyjmij miecz!
Ale nie no, poczekaj. Ale ten kot był, ale ja wam z ręką na sercu, ten kot był uwięziony.
Wyjmij miecz!
Kocie, możesz dać nam porozmawiać? On mnie rozumie ogólnie, to jest w ogóle dziwne.
On jest zły! On jest zły kotem, rozumiesz?
Kocie, daj nam porozmawiać. Czemu ten kot mnie rozumie?
On ma wściekliznę, wypuść nas!
Bo...
Ej, wy z nim gadaliście też normalnie?
Nie, bo on rozumie jak cudek normalnie, wie rzeczy.
Ale poczekaj, ale poczekaj, ale poczekaj, wiesz o co chodzi? Ja powiem ci tak, ten kot był uwięziony w wiosce.
To.
No, ja nie mogę, Pepenos!
No tak, ale... No bo on fejkował, to jest niemożliwe!
On to robi po to, żeby wzbudzić twoją zazdrość.
Tak!
Dobra, dobra, no wydaje mi się, że TNT chyba rozwali lód, nie?
Wypuść nas. No by.
Spróbuj, spróbuj, pomóż mi.
Dobra, ja muszę, <laughs> o kurde, na palionowo muszę iść. Dobra, ale z kotem pójdę na palionowo, nie?
Szybko!
No dobra, no ale pomóż nam.
Ale szybko, palion, proszę.
Dobra, kocie, chodź, chodź! Nie wiem, jak się nazywa, będę nazywać na razie rynek, bo wyglądasz jak mój kot.
Palion, uważaj, żeby on ci nic nie zrobił.
Nie no, spokojnie, że to jest miłe. Dobra, kocie, idziemy na takie jedno miejsce, tylko nie możesz nikomu zdradzać, bo to jest mega ważna wioska dla nas. A nie, ty tam byłeś przecież, o ty gamonie.
On wie, przecież nas porwał.
Już nas... O tak, ty tam byłeś!
Ten.
Dobra, nikomu nie mów o tej wiosce.
Żebyś nie skończył jak my.
Nikomu nie mów o tej wiosce i nic nie drap. Dobra, zaraz wrócę z TNT.
Dobra.
Ja się kręcę, kocie, ty serio ich zamknąłeś? Pokiwaj głową, czy ich zamknąłeś. Czemu ich zamknąłeś? Co jest? A kto ciebie zamknął? Dobra, ty mi nie odpowiesz teraz. <gasps> Jesteśmy przy wieży Yetiego, patrz, dobra, to idziemy na palionowo. Dobra, nie wiem, kocie, skąd ty wiesz, gdzie ta jest wioska, ty mnie normalnie zaprowadziłeś. My, widzowie, ten kot zaprowadził mnie do wioski. Mega inteligentny kot. Czy ja mogę na razie mówić dla ciebie rynek, bo nie wiem, nic nie mówisz, ja nie wiem, jak ty się nazywasz, więc wyglądasz jak mój kot, więc tak będę mówił. Biało-czarny, widzowie. Jeżeli ktoś nie wie jak mój kot wygląda, to zobaczcie sobie na vlogaskach. Dobra, czy ja mam jakieś TNT? Nie, kurczę, nie mam tu TNT. Ej, ej, to są te zadrapania! Nie dotykaj ścian i dywanów i niczego, dobra? Przestań!
Nie drap, zostaw, chodź. Proszę cię. Nic, nic nie drap. Czemu ja słyszę villagera? Ha, bo to jest ten villager, który jest tu zamknięty. Dobra, Dave'o na pewno będzie miał jakieś TNT. On ma magazyn, a ja nawet widzę. Ja muszę magazyn sobie ogarnąć. Ja trzymam cały czas w taki śmietnik. Ja mam 3 skrzynki w domu i wszystko w nich trzymam i usuwam. Ja muszę sobie zrobić magazyn, bo tak nie może, patrz, tu też. Co to za zadrapania, kocie? Wszędzie! Wszędzie zadrapania. Od kiedy ty w ogóle wiesz? Dobra, czekaj, ja się zapytam. Czy ty znasz tą wioskę od 5 dni? To ty ilu? 2 dni? Jednego dnia? Od dzisiaj? Od nie wiem, od miesiąca? <laughs> Od miesiąca znasz tą wioskę? Co? Dobra, nie, te zadrapania, Dave'o się wkurzy. No naprawdę. Dobra, tu, on tu ma beczki. Beczki, beczki, beczułki. Beczki, beczki, beczułki. Mamy, mamy, mamy. Wezmę tylko... No tyle powinno starczyć. Dobra, kocie, ja nie wiem, dlaczego ty aż tak daleko ich uwięziłeś, dlaczego w ogóle ich uwięziłeś. O tym będziemy musieli pogadać, bo na razie... Ej, kocie, nie rób nic, ej! Już myślałem, że coś zadrapałeś. Ja ci powiem, albo ci tego nie powiem, bo nie będziesz chciał mnie znowu <laughs> tutaj wrócić, to nic nie będę mówił. Że tak naprawdę będę chciał uwięzić tego kota, bo czuję, że jest niebezpieczny. Co? Idziemy już, spokojnie, spokojnie, kocie, chodź. Idziemy, rynek, chodź, idziemy, idziemy do nich, trzeba tu wysadzić i uwolnić, bo tak nie może być. Okej, jestem, chłopaki, ja nie mogę, zwyciężamy ta podróż. Dobra.
A, w końcu, bo my tu siedzimy już miesiąc.
Pan... Ej, ale...
Dobra, odsuńcie się od krat.
Ale pan zabijesz mnie.
Nie, no co ty?
Dawaj, dawaj!
Ej, kocie, daj i odejdź, kocie. Proszę cię, rynek, idź, idź.
Mówiłem ci, że to jest diabeł w kota wcielony.
Spokojnie, będzie, nie, spokojnie, zamkniemy go na palionowy w klatce, bo to jest ciekawe.
Pan, ty mnie nie zabijesz tak. Ja zginę.
O, ciekawy okaz, kocie, zostaw to.
Kliknij to.
Dobra, odsuńcie się. Bolą...
A, to będzie boleć.
Pan mnie nie zabijesz mnie.
Przeżyjesz, przeżyjecie.
Ała! O!
O, żyjecie?
A!
Patrz.
Na luzie.
Ale wysadziło.
Złamałeś mi nogę!
Dobra,
Głupi kot!
O!
nie, przestań go bić, nie, nie, czekaj, czekaj.
Głupi kot! Zabić go!
Czekaj, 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 przestańcie, przestańcie.
Zabić!
Zostawcie tego kota. Czekaj, no, no, nie, rynek, przestań go bić.
Zostaw mnie, zostaw mnie.
<laughs> O, mocno drapie, ale chłopaki, trzeba go zbadać, ten kot jest dziwnym przypadkiem.
Ten kot jest opętany, panią, musimy go zamknąć.
Spokojnie, a gdzie jest Lolo i syn?
Ła, ugryzł mnie!
Gdzie jest syn i Lolo? Ty, ja ich nie widziałem, widzieliście ich?
Nie.
Nie.
Kocie, gdzie uwięziłeś Lola i syna? Nie wie.
No widzisz, on jest podejrzany.
Ja...
Dobra, Pepeno, zabijmy go.
Okej, będzie trzeba go... Nie, no nie zabijamy go, na pewno go nie zabijamy.
Czemu?
Nie możemy, no nie, nie, bo to jest... Widziałeś kiedyś kota, który chodzi i rozumie?
Jo. Kici, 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 kici,
Ja...
Nie!
kici.
Ten kot nie jest taki głupi.
To jest dobre jedzonko.
Ten kot nie jest taki
Kici, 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 kici.
Dobre.
głupi.
Pan lipki tam widzę.
A, ej, ale reaguje na kici kici, patrz.
Czekaj. Kici, kici, kici.
<laughs>
Kici, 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 kici.
On nie wejdzie do wody.
Kici, kici. No ja nie mogę, co za głupi kot, denerwuje mnie jeszcze bardziej przez to.
On nie wejdzie, patrz. Dobra, chodźcie na Palionowo wróćmy. Tam mu trzeba zrobić
Dobra.
Głupi kot.
jakąś klatkę, ale nie mówcie tego na głos. Chodź, kocie!
Szybko.
Dobra, chłopaki, ogarnąłem parę krat i tego, ale nie mówcie tego na głos.
No.
Cześć, kocie!
Dobra.
Dobra, ja nie wiem, czy widzieliście, ale o, no tak macie też dom podrapany.
Siema kot! Zaraz zostaniesz wędką.
Tak samo.
Co? A nie no, przecież my to wiemy, chłopie, no przecież co ty, kurczę.
Tak.
No, ale za jakieś ślady w ogóle.
Jak mi dotkniesz...
Aha, to takich to nie widzieliśmy.
Jak mi kocie dotkniesz akwarium.
Czarno-białe, dobra. Kocie, będziemy mili dla ciebie, tylko ja się muszę zapytać, czy lubisz... Czekaj, co lubią koty?
Koty...
Ryby, nie?
Chyba szczury.
Bo ja wziąłem wędkę, mi się wydaje, że ryby...
Ryby!
Szczury lubią.
Lubisz rybki? Lubi, kocha chyba, dobra.
To nie ma co mówić, tylko trzeba mu złowić.
Dobra. Kocie, to poczekaj.
Co ty robisz? Koniec vloga?
Bolo, przypilnuj kociaka, dobra? Przypilnuj kota.
Dobra, ja się nim zajmę.
Idziemy mu złowić rybki, chodź, Dave. Tutaj łowisz ryby?
No a czemu nie? Przecież to też staw.
Aha, nie stąd, chodź z tego, z Bajorka.
Ale co to bajorko?
Obok twojego domu.
Co to bajorko? Jo, what tego bajorko!
Tu masz fajny stawik.
Mam, no mam, to fakt.
To tu łowią ryby, biorą czy nie?
Biorą, biorą, panie! Tyle ryb tam nałowiłem, co zero. Czekaj.
Kurde, nie wiem, czy nie lepiej z tej rzeki po prostu, bo tutaj...
No bolo, no to miałem przypilnować tego.
Ej, Bolo, no nie z miniganem!
Chodź tu! No kurde, nie słucha się dolny kot!
No, rozdymka się wydropiła, no nie mogę.
Nie słucha się!
No nie, ej, rynek! Chodź tu.
Kici, kici!
O, patrz, chodź. Mów na niego kici kici i będzie
O! Mam
Kici, kici!
przychodził do ciebie.
rybę!
Kici, kici!
Mam!
Pamiętaj, że jeden
Żryj!
<laughs> Kici.
strzał i się nie ma!
Nie zabijaj, nim celuj z minigana,
Rozumiesz?
Patrz, zjadł!
bo się bo...
Dobra.
Zjadł już?
Kochasz mnie teraz?
Dawaj, dawaj, dawaj jeszcze więcej na zapas, bo będzie zamknięty w klatce, to musi mieć.
Chodź do klatki, chodź do klatki.
Chodź.
Weź go, weź go, łów.
No przestań go wędką robić. Ej! Czemu nie łowią tu ryby, Dave?
Zabieramy go.
Łowię przecież łowiłem.
Bolo, to łów też, będzie więcej. Czemu tego masz na smyczy?
Dobra, ja łowię kota.
No nie, nie pobiegnie mu.
Chodź tu,
No czemu mnie?
Dobra, biorę rybę.
<laughs> Zostaw mnie!
To złowiłem 1 000 000 złotych!
<laughs> Widzę wielką... O. Ej!
Ej, wypadł!
Rynek nie drap, proszę cię.
Rynek, bo zaraz normalnie... On się tak nazywa? Nie, to jest kot.
No go tak nazwałem, bo wygląda jak mój kot.
A.
O, rybka
Dzięki.
Ej, jeszcze raz mnie walniesz,
kolejna, super.
Ty masz czy ja mam?
to dostaniesz miniganem.
On cię nie lubi, bo celujesz w niego miniganem. Się trzeba zakolegować. Boli, no drapie, drapie.
Łapał mnie, kolanko mi zalapał.
A czasem jak podrapie, to do krwi bolo, więc wiesz, będziesz płakał.
Ej, nie, tak mi zadrapał kolanko, że prawie zemdlałem.
<laughs> Kolanko ci zadrapał.
O.
No właśnie.
<laughs> Ej, no nie wiem, mi dropią same rozdymki, to jest bez sensu.
No szybciej, ale mi w ogóle nie bierze.
Nie bierze, nie łapie.
Patrz. No pa.
Dobra.
Ile można?
Jedna ryba mu starczy na tydzień.
Jest! Dobra, dobra, starczy mu te dwie ryby, chodźcie.
No.
Rozdymki też mu damy, niech nie narzeka. Dobra, kocie, chodź, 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 zapraszam, zapraszam. Może w parku go dajmy, co?
Aha.
Czy nie w parku?
Może być w parku, dawajcie, no chodźcie tam.
Dobry pomysł, dobry pomysł, dobry pomysł.
Dobra,
Chodźcie do parku!
Git, git.
kocie, zbudujemy ci malutki domek.
Ej.
O, taki fajny, czekaj. Malutki domek, taki żebyś, wiesz, o, tu będzie białe.
Nie, czemu ty to robisz na środku?
Dobra.
Żeby było go widać.
Git, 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 git.
Ja nie mogę.
Żeby nie miał, wiesz, miejsca ucieczki.
To jest dobry pomysł.
Czekaj, kocie, czekaj, ja ci zrobię tutaj taki fajny domek.
Fajny domeczek, wiesz?
Czekaj, tylko stój w a Bolo, weź lepiej, stój tam i mów kici kici, jak będzie chciał uciec.
Kici, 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 kici.
<laughs> Ale jak ty to mówisz?
Kici. W tym, bo chcesz, lubisz ryby, nie? Ej, chodź, chodź, dam ci
Ej, no idź tam.
<laughs>
rybę.
Chodź tu. Chodź, chodź.
Kici, kici.
Chodź.
Miau, miau.
Pokaż ogon, dam ci ciastko. Chodź tu.
Masz rybę, rynek, weź od nich rybę.
Miau, miau. Daj mi rybę.
No mów Bolo, kici kici, bo nie przyjdzie.
Miau, miau, kici, kici. Kici, kici.
Cały czas, cały czas, cały
No idź.
Miau, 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 miau.
czas. Nie miał, miał, tylko kici kici mów.
Miau, miau. Kici, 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 kici.
O.
<laughs> Dobra, Bolo, zostaniesz tu. <laughs>
Spadam. Zamykaj go i zabić.
Co? Nie, nie, nie.
Zabić.
Też jestem za tym, żeby go zabić. On nas
I co teraz
Nie, nie.
porwał.
ty?
Stary, trzeba go zbadać, tego kota, bo on jest niezwykłym kotem.
Dobra, jedz to.
Ale wiecie, co jest najgorsze?
Teraz taki kozaczek jesteś, co?
Wy nie... Czemu wy kotów nie lubicie?
Bo są ohydne, a w dodatku kot to jest zdrajca, on by ci oczy wytłubał w nocy.
Nienawidzę kotów. Kłamie, kłamie kot.
Co ty mówisz? Nie, fajny kotek.
Tak. Koty to są
Koty kłamią.
Dobra.
zawistne zwierzęta.
Rynek, bo no mięso też musisz jeść, to trzymaj troszkę, ja wiem, że wolisz rybę. Pójdę ci połowić jeszcze rybki, tylko musisz na razie tutaj postać, dobra? Bo ty uwięziłeś i kolegów, ja im wierzę, więc no nie będziemy ci więzić cały czas, spokojnie, to tylko tak na chwilkę, więc się nie denerwuj, nie bądź smutny. Będziemy ci dawać rybki, ale musimy ci przebadać, bo to jest niesamowite, że ty nas rozumiesz i ten.
Co ty mu mówisz?
No nie, to jest okaz, to można, wiesz, coś więcej z tego wywnioskować.
Znaczy to.
Chodźcie, będzie trzeba zrobić jakieś badania, kto się zna na badaniach, nie ma tosta.
<laughs>
Ja się znam.
No, pff, Bolo!
Nie, nigdy mu nie dawajcie żadnych badań.
No co?
Bolo się zna, Bolo się zna, to jest kot!
Ja się znam trochę.
Inteligentny kot, który umie mówić i robić chyba inne rzeczy. Przynajmniej taką nadzieję.
To sam potrafię.
Zobaczymy, może wiesz, on gdzieś w głębi duszy potrafi mówić albo coś.
Oby.
Oby nie.
Dobra, widzowie, dajcie znaka, co mamy zrobić z tym kotem rynkiem, który tak wygląda. Czy jakieś badania przeprowadzić? Piszcie w komentarzach, ja wszystko przeczytam i zobaczymy, jaki będziecie mieli na to pomysł.